Witam, z tej strony JonSnowPL i oto zapraszam was do trzeciego odcinka. Zagrajmy w Diablo 2. Ostatnią misję, jaką zrobiliśmy, zabiliśmy krwawą orlicę na cmentarzu sióstr, a teraz musimy przejść tunelem, podziemnym tunelem do mrocznej kniei i odnaleźć drzewo Inifusa. Inifusa. Jakieś takie drzewo. Drzewo. <laughs> Dobra, idziemy. Chyba tam się przez kamienne pola przechodzi. Więc idziemy. Pozabijamy sobie jeszcze parę. Oj, oj. Co to zdobyliśmy? A, myślałem, że łuk. Dobra. Zwój miejskiego portalu i to wystarczy nam jak na razie. Tędy nie, tędy było na zimną równinę. To tędy będzie jeszcze na kamienne pola. Kamienne pola są gdzie? W sumie to nie ogarnęliśmy całego obszaru, a powinniśmy wcześniej to zrobić. I szczerze wam powiem, że przyjemnie mi się bardzo gra tym paladynem. A się nie spodziewałem, myślałem, że to tak będzie na siłę bardziej. A okazało się, że no może być... Coś z tego może wyjść. Oj, napiłem się przed chwilą kawy, kurde, dodało mi to trochę... Aż mi się <laughs> zechciało nagrywać. No i cóż. No i jedziemy dalej, nie? Oj, ja planuję, nie wiem, czy wspominałem o tym wcześniej. Planuję zrobić pierwszy akt w 10 odcinkach. I to może się udać, chociaż te dwie ostatnie misje, nawet trzy ostatnie misje, są dosyć długie. I czasem mogą zająć parę odcinków jedna. Więc tego, o, nie jestem pewien. Bishibosh. To już drugi raz chyba go zabijamy. Trzeba coś z tym zrobić, żeby nie wracać tak od razu. Dobra, dobra, jedziemy, jedziemy. O, no nie zauważyłem, wbiliśmy ten level. Level żeśmy wbili. Więc... O. A ta nasza Aliza ma jakieś... No nie ma żadnej broni, a idzie jej nieźle. To chyba dzięki nam. O, co to jest? Święty umarłych lub leczy przyjaciół. No to może się w sumie przydać. To jest na walk. To jest święty, kiedy aura jest aktywna. Aha. O, to może być też dobre.
Czekajcie. To sprawdźmy. To święty pocisk. Pamiętam, w Warcrafta grałem, to... Nie wiem, czy to jest to samo, ale... Było coś takiego, że jednostki wroga raniło. To chyba było w Nieumarłych i w Paladynach. A to chyba w Nieumarłym. Tym księciu, jak już był tym nieumarłym, to... Że ranił jednostki, mógł ranić i tym samym leczyć. Nie pamiętam, jak się to nazywało. W każdym razie zaraz sprawdzimy, czy to jest to samo. Kiedy nadarzy się jakaś okazja. Może na przykład, o teraz, sprawdźmy to. Skrzynia. Zamknięta skrzynia, dobra. Do jaskini. To nie jest chyba to jeszcze. Tędy na cmentarz. Aha, trochę inaczej sobie to. No i co? No, to głupie. Jak będzie trzeba ją uleczyć wtedy sobie. Może się to przydać. Dobra. Idziemy. No, to są kamienne pola. Tutaj. Byłem tutaj? Nie, nie byłem. Dobra, no to tutaj jest łatwo. Bardzo łatwo, jak na razie. Później będzie na pewno trochę trudniej. Dobra. Jep, jep, jep. Po łbach. No tutaj sobie chyba już w miarę ogarnęliśmy mniej więcej to, co tutaj jest. No, jeszcze się trochę napiję kawy. O jest. I idziemy na kamienne pola. W tym odcinku raczej przejdziemy pierwszą część zadania. O, od razu na powitanie boss. Czy boss? No, trochę silniejszy przeciwnik. Grzmot zguby, no szybko, szybko. Skórzane. A co to ja nie mogę podnieść? To jest gorsze, to od razu to wywalimy. To sobie spożyjemy. I ile to? Hu! To jest dobre. Dobra, idziemy dalej. Jesteśmy na kamiennych polach i trzeba teraz znaleźć ten tunel podziemny. To też będzie trzeba trochę pochodzić.
No to na pewno będzie trzeba trochę pochodzić. Może trochę dłużej, może trochę krócej. Ale trochę będzie trzeba, okej. Dobra. No to idziemy, szukamy, nie? Co nam pozostaje? Co to ja włączyłem tutaj? O, gincie. A, szybko oni idą. O, możemy wykorzystać nasze zdolność. Ciekawe, czy to stoi w miejscu. I co to leczy? O! Dobra to. Nie powiem. Tylko kurwa się nie ruszaj. Mhm. Niezłe. Mikstura wytrzymałości. Dobra. Idziemy dalej, idziemy. Szukamy, szukamy, szukamy. Przy okazji ogarniemy sobie cały ten pewnie obszar. Skórzana zbroję mamy, chyba nawet dobrą. Ale ich jedziemy łatwo. Ja pierdzielę, to jest... Aż teraz to jest zbyt łatwe, ale później już nie będę tak mówił pewnie. Bo to w sumie dopiero trzecia misja, to się nie dziwię. Że tak wszystko łatwo idzie. Dobra, tutaj. Jest tam wytrzymałości, jest, dobra. Dobra, dobra, dobra. Idziemy, idziemy, idziemy dalej, idziemy dalej. Jadymy, jadymy. Zwój identyfikacji. O, akurat. Przyda nam się. No, dobre, bardzo dobre. 100 razy lepszy niż nasze. Dobra. Idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. Oj, i szukamy, szukamy tego tunela. Poczekajcie chwilę. Jestem z powrotem, wybaczcie za przerwę. Dobra. I co, idziemy dalej. Tutaj szukamy tego tunelu. Okej, okej, okej. A, headshot. Dobra. No i tutaj szybko idzie. Oni już szybko pójdą, myślę, że chwila, moment i już ich nie będzie. O, krótki łuk, przyda ci się.
Dobra. Ja pierdzielę. Co to w ogóle ma być? A, dobra. Niby nic, ale zawsze jakieś są dodatkowe obrażenia. Wow. Nie mówiłem? No. No a następny krótki łuk. O! Nie, to są góry jeszcze. Pamiętam, raz było tak, że w górze było przejście. Zawsze miałem wcześniej tak, że po prostu miałem przejście w ziemi. O, księga. Czwarta misja. Poszukaj wieży na czarnych no. Poszukaj wieży na czarnych moczarach za mroczną knieją. No to to wszystko po tej trzeciej misji. No to tyle. O, jest. Tunel jest, w końcu znaleźliśmy. Czekajcie, skrzynia. No jest. I przejdziemy sobie przez ten tunel. Tunel chyba sam w sobie nie jest taki jakiś bardzo długi. Też nie pamiętam, nie jestem pewien tego. O, klucz nam się przyda. Idziemy dalej. Dobra, nie zbierajmy teraz kasy, bo <laughs> lepiej się na walce skupić, ale ich jedziemy. Ja pierdzielę, no straszliwie szybko to idzie. Nie chcę mówić, że za łatwo, no ale trochę tak jest. Prymitywny sztylet, nie no to tutaj niepotrzebne. No. Nie no, fajnie się gra, przyjemnie się gra tym. Naprawdę, paladyn. Ja myślałem, ja zawsze byłem za barbarzyńcą bardziej. Zawsze stawiałem na dwa, <laughs> jakby to powiedzieć, dwa toporki i jedziemy do przodu, tylko tyle, nie? A teraz to powiem szczerze, że ten paladyn mnie miło, miło zaskoczył. Naprawdę. No do tego momentu, tak się wyrażę. Bardzo miło mnie zaskoczył. Weźmiemy sobie jeszcze trochę w aurę. Nie wiem, czy dobrze robię, no ale jak na razie to jest chyba początek, więc raczej nic innego nie wypada. Dobra.
Idziemy dalej, my już nie musimy już tak, aż tak bardzo szukać dokładnie, no ale ja chcę sobie tutaj też te poziomy w późniejszych etapach, nie będzie mi się chciało wracać, żeby troszeczkę poekspić, tak się wyrażę, poekspić na... i żeby łatwiej pokonać tę końcową Andariel, żeby to wszystko w miarę poszło bardzo szybko. Włócznie, dobra, no idziemy dalej. Dobra. No i tutaj jest już łatwiej, zdecydowanie. No nie jest to takie małe w sumie, rzeczywiście. <laughs> Myślałem, że będzie mniejsze. Ale jeżeli się nie mylę, to jest tylko jeden poziom tych tuneli. Tego tunelu jest tylko jeden poziom i chyba na tym się kończy już. Dobra. No dobra. No i tutaj wszystko łatwo idzie. Który my już mamy poziom? Siódmy, siódmy, no to dobrze, bardzo dobrze. Co to tutaj? Do podziemnego tunelu? Poziom drugi, ale... Poczekajcie chwilę. Jeszcze wolę sobie to wszystko tutaj popatrzeć, ogarnąć, jeszcze tam pójdziemy. Nie wiem, ile ten odcinek może trwać. Ale... <laughs> No jak coś, no to po prostu zrobię tak, żeby nie trwał zbyt długo i na tym się skończy. Jak coś, no to po prostu sobie trochę dłużej potrwa, no to nic się nie stanie. Nie, bo mi się jakoś tak kojarzy, że nie było już drugiego poziomu, było od razu ten... przejście do następnej lokacji. A tutaj trochę mnie zaskoczyło to. Nie powiem. Prymitywny sztylet niepotrzebny, no dobra. Fuu, no duża ta, bardzo duża ta jaskinia, naprawdę, nie spodziewałem się ten tunel, że będzie aż tak duży. No i długi w sumie.
O Jezus, aż się zaciął. <laughs> O, w dupę, dobra. Nie no, naprawdę mnie przeraża ten... Zawsze był taki krótki, a tutaj takie... Wygenerowało się bardzo długie. Oby się skończył już. O, mówiłem? Dobra, rocznik. A to jeszcze tutaj wrócimy sobie, jak skończymy jedną misję. <clears throat> Albo ja wrócę ewentualnie. Na razie szukajmy tego drzewa. I wróćmy do tej Akary jak najszybciej. Noc się już zrobiła, jak wyszliśmy z tego. Ona zginęła? Ta Aliza nasza cała, czy? Nie, ona żyje, no to co jest? Że ja jej tutaj w rogu ekranu nie mam. Aha, dobra. O, w dupsko, dobra, no to idziemy dalej. Mhm. No gdzie jest to drzewo? Drzewa szukamy, drzewo. Drzewa nie ma. Drzewo, drzewo. O Jezus, no dobra. O Boże, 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 no i co to? Już odcinek będzie wam się pewnie nudził. <laughs> O, amulet. Cóż to jest? Cóż to jest? A tam co to? Pewnie następny jakiś dom. Oj, na początku szybko te poziomy idą, nie powiem. Jak my już zaraz ósmy będziemy mieli, a nie skończyliśmy jeszcze nawet tej trzeciej misji, no to będzie dobrze, będzie dobrze. Coś czuję, że będzie dobrze. Ło, ile ludu. <laughs> Więcej was matka nie miała. Dobra, o jest, jest, bardzo dobrze. Bardzo, bardzo dobrze. Good, good, very good. Kurwa. Dobra. Wybuchowa mikstura, to nie wiem. Już zaraz ósmy, ja pierdzielę. Ale idzie. Zajebiście.
Masakra jakaś. Co to się dzieje? Ludzie. Patrzcie się i już, kurde. No nie wiem, święty ogień na razie płonie wszystko. Ciernie czy święty ogień? No sprawdźmy to. Teoretycznie powinienem jakoś inaczej to robić, no ale nie sprawdzałem sobie. O Jezu, w ognie, nie lubię tutaj tak iść w to ognie i to tak wszystko. A, nie pomaga mi to na pewno. <laughs> Fu, dobra. Znowu żywotność. I to. Standardowo. No, my mamy tego drzewa szukać, ale nadal go jeszcze nie znaleźliśmy, no to to jest złe. Nawet w sumie połowy tej mrocznej kniei nie sprawdziliśmy. No nie idzie jakoś świetnie, nie powiem. Dobra, idziemy, idziemy. Nie przejmujemy się tym, że nie idzie nam. A Liza sobie tam poradzi. <laughs> Zły dziewczyna, dobra. Jezu, nienawidzę tego zamrażania. Już wolę to zatruwanie niż zamrażanie. Z dwoje tego złego lepsze jest ten. Zatruwanie. Zamrażanie strasznie. Jeszcze w zatruwanie to można gdzieś uciec. I się szybko wyleczyć. A kurde, w zamrażaniu to ani nie uciekniesz. Kiedy cię zamrożą, ani nic. O, Jezus. Ja aż się boję, ile będzie trwał ten odcinek. Na pewno przekroczę trochę. O, tarża. Co cóż to jest? Klucz niepotrzebny. Dobra. Tarże, to jest uszkodzony przedmiot, ale... 7, 9. Wiadomo. Wszystkie odporność. Nie, to na razie to niepotrzebne. Lepsze jest to. Ta tarcza, którą mamy. Dobra, idziemy. Oj, no i gdzie jest to gdzie jest drzewo? <laughs> No gdzie jest to drzewo? No gincie. Pasztety. Drobiowe. Dobra. No, no, no. Nie, to nie to. Znając życie, będzie jeden malutki pewnie taki skrawek nieodkryty na mapie i to będzie właśnie to drzewo. <laughs> Poza tym musimy sobie jeszcze zrobić w sumie miejsce na zwój. Oj, co roboty z takim małym w sumie zadaniem. Czy małym? Większym niż ten, siedlisko zła na pewno, ale... No, szybko giń. O Jezus. O jest! O dupę! O dupę! Dupsko, dawaj szybko, ej typ, Aliza, pomóż, pomóż! Pomóż! Ona stoi jak ciołek jakiś, kurde. Debil, debil, normalnie debil. Monstrum. Wcześniej trochę łatwiej szło. Dobra, nie. Na pewno to trzeba wziąć pierwsze zwój. Później trochę kasy. <laughs> Dobra, dobra. Maczugę nabijana kolcami, dobra. I no to wracamy do tej Akary. Nie chcę też czasu za bardzo naciążać. Jest, dobra, zwój. I wracamy. Jeszcze tutaj sobie damy tutaj skrytki pieniędzy. Pieniędzy. <laughs> I idziemy do Akary po... To chyba kolejność, odczytanie kolejności, tak. Świetnie, odczytałem runy, tak, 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 znaleźć ksiągę, dobra. Udaj się do kręgu na kamiennych polach, dotknij podanie kolejności, wejdź na portal. Cześć się. Dobra. Ja tutaj kończę odcinek. Drugą część misji zrobimy kiedy indziej. No i o co ja mogę was prosić? Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. I do usłyszenia za parę dni. Na razie.